Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj przed nami kolejny olejkowy wykład. Mam nadzieję, że przypadnie Wam do gustu. Dla tych, którzy jeszcze nie zdążyli mnie poznać, ja nazywam się Katarzyna Jarząb, jestem dyplomowanym refleksologiem oraz nauczycielem w Modern Reflexology Academy Fryderyka Rossakowskiego-Lloyda. Chwileczkę opowiem Wam o naszej szkole, a potem już przejdę do, do wykładu. Nasza szkoła prowadzi wykłady już właściwie na całym świecie. Cały czas poszerzamy zakres wiedzy na temat naturalnych terapii wspierających organizm drugiej osoby. Dlatego postanowiliśmy, że przeprowadzę tutaj na tej grupie takie darmowe wykłady na temat olejków eterycznych, żebyście mogli skorzystać z ich mocy, ponieważ są to bardzo silne związki, które bardzo mogą wspierać nasz organizm w sposób taki naturalny. Taka ogromna prośba, żebyście nie pytali nas, jakich firm olejki są najlepsze, ponieważ nasza szkoła nie propaguje żadnej z firm olejkowych. Jedynie chcemy przekazać Wam troszeczkę wiedzy na temat właśnie tych olejków, a już firmę musicie sobie znaleźć na własną rękę. Dzisiaj będę Wam opowiadać o, o takiej bardzo fajnej o mieszance olejków. Zdecydowałam, że zacznę od mieszanki, która bardzo wspiera naszą odporność. Jest to olejek złodziei. Myślę, że część z Was na pewno już o nim słyszała. Skąd w ogóle taka nazwa? Nazwa łączy się z historią, kiedy to w piętnastowiecznej Francji panowała grupa złodziei, byłych handlowców perfum. W tamtym czasie we Francji panowała epidemia dżumy i oni siłą rzeczy stracili swoje dochody i zaczęli okradać osoby chore. Wyglądało to w ten sposób, że włamywali się do domów osób, które właśnie były chore, które nie były w stanie się podnieść z łóżka i okradali te domy. Bardzo długo próbowali złapać tą grupę złodziei, nie mogli ich złapać, ponieważ jakby ludzie chcieli się dowiedzieć, dlaczego oni nie zarażają się tą chorobą. I w końcu, kiedy udało się złapać właśnie tych złodziei, nie zostali oni ukarani pod takim warunkiem, że zdradzą Co takiego robią, że właśnie nie chorują? No i wtedy właśnie ta grupa złodziei opowiedziała o, o tym olejku, o mieszance olejków, który, którą wcierali w stopy, dłonie, w okolicy tutaj ust i, i twarzy, za uszami. I właśnie od tamtej pory ta mieszanka została nazwana olejkiem złodziei. Więc taka jest historia tej mieszanki. Co wchodzi w skład tej mieszanki? Więc tak, przede wszystkim mamy tutaj mieszankę pięciu, pięciu olejków eterycznych. Jest to goździk, cynamon, rozmaryn, eukaliptus i dzika pomarańcza. Na co, na co tak naprawdę możemy stosować ten olejek? Więc tak jak przede wszystkim powiedziałam, jest to taka mieszanka, która bardzo wzmacnia nasz układ odpornościowy. Ja sama stosując tą mieszankę zauważyłam fenomenalną różnicę w odporności członków mojej rodziny, w szczególności w odporności mojej córeczki najmłodszej, która miała problemy właśnie z utrzymaniem tej odporności i odkąd tak naprawdę codziennie wcieramy ten olejek w podeszwy stóp, to kondycja zdrowotna mojego dziecka znacznie się poprawiła. Zdecydowanie mniej choruje i objawy generalnie chorób są znacznie mniejsze właśnie przy stosowaniu tych, tego olejku. Zanim jeszcze tutaj więcej opowiem, to pamiętajcie, że z racji tego, że właśnie w tym olejku mamy takie olejki jak goździkowy, cynamonowy, to jest on olejkiem, olejek złodziei jest zaliczany do tych olejków gorących, więc pamiętajcie, że zawsze, zawsze należy go rozcieńczać. Więc kiedykolwiek będziecie go stosować nakładając na skórę, to w dużym rozcieńczeniu. Jeżeli chodzi jeszcze o, o takie sprawy związane z chorobami, z odpornością, to tutaj na przykład bardzo sprawdził mi się ten olejek w momencie, kiedy moja córcia na przykład za, za, zachorowała na ospę i ja podawałam jej ten olejek wewnętrznie i wcierałam jej właśnie w stópki, w podeszwy stóp i naprawdę tych krosteczek było coraz mniej i, i nie, prze, nie przechodziła tej ospy jakoś tak bardzo tragicznie. O wiele lepiej się czuła, krostki szybko się wysuszały i, i tutaj naprawdę to, to działanie tego olejku działało, odnosiło duże i takie pozytywne efekty. Dobrze jest go też stosować przy terapiach takich, jak mamy na przykład problemy z kurzajkami. Pamiętajcie, że kurzajki to, to właśnie taki rodzaj wirus, wirusa i tutaj musimy zadziałać też przeciwwirusowo, żeby się tego pozbyć, więc w trakcie na przykład terapii usuwania kurzajek warto właśnie spożywać bądź wcierać właśnie w te miejsca, o których Wam mówiłam, gdzie mamy tą taką cienką skórę, czyli właśnie tutaj na nadgarstkach, w tym dołku, gdzie zaczyna się nasz kręgosłup z tyłu szyi, właśnie też w podeszwy stóp, bo to na pewno przyspieszy tą terapię, żeby tych kurzajek się pozbyć. Olejek złodziei bardzo dobrze jest dyfuzować. On w ogóle ma taki bardzo, bardzo przyjemny zapach. Ja często dyfuzuję go w swoim gabinecie. Tak samo bardzo często dyfuzuję go w okresie świąt Bożego Narodzenia, bo on właśnie ma taki zapach bardzo przypominający święta, pierniki, więc naprawdę fajnie się tutaj, fajnie się tutaj odnajduje przy tych świętach i, i, i generalnie klienci, moi klienci i domownicy bardzo lubią, kiedy właśnie ten olejek jest dyfuzowany. On przede wszystkim, oprócz tego, że tak pięknie pachnie, to ma takie działanie oczyszczania powietrza i usuwanie wszelakich patogenów. Więc jeżeli ktoś w domu się rozchoruje, coś się takiego dzieje, że właśnie mamy jakieś infekcje wirusowe, to dobrze w pokoju osoby, która jest chora, właśnie sobie dyfuzować ten olejek. Wtedy na pewno zmniejszycie prawdopodobieństwo zachorowania, zarażenia się daną chorobą. Co my tutaj jeszcze mamy? Olejek złodziei ma też takie działanie, bardzo dobrze działa na bóle gardła. Z racji tego, że on ma ten goździk w sobie, to tutaj jeżeli macie dobrej jakości czysty olejek goździkowy, to dobrze jest na przykład położyć sobie kropelkę, kropelkę tego olejku na szklance, rozprowadzić ją, zalać ciepłą wodą i wypłukać gardło. Jeżeli jest to olejek jakiejś firmy, której, który jest również do spożycia, jest przeznaczony do tego do spożycia, to, to na przykład można jeszcze oprócz tego płukania, to można po prostu połknąć tą, tą wodę z tym olejkiem i dodatkowo zadziałamy jeszcze wewnętrznie, żeby pokonać właśnie jakąś tam chorobę. Natomiast on bardzo, bardzo fajnie działa znieczulająco, zarówno na jakieś wszelakie bóle gardła, jak i na kondycję naszych dziąseł. dziąseł. Jeżeli macie jakiekolwiek problemy z dziąsłami, przekrwienia, krwawiące dziąsła, bolące, to tutaj też dobrze jest płukać właśnie jamę ustną tym olejkiem. Jeżeli jeszcze wracając do bólu gardła, to jeżeli nie mamy olejku, który można spożywać, to dobrze jest go wetrzeć. Wetrzeć tutaj w szyję, tylko pamiętajcie o rozcieńczeniu. To jest bardzo ważne, to jest gorący olejek, więc tutaj naprawdę porządnie musicie rozcieńczyć olejem bazowym ten olejek i wetrzeć tutaj w gardełko i po jakimś czasie na pewno poczujecie ulgę, ten ból gardła się zmniejszy i szybciej się też go pozbędziecie. Olejek ten również działa fajnie tak rozgrzewająco, więc, więc naprawdę warto, warto go stosować. Ja na przykład lubiłam robić sobie tak zwany miodek z, z użyciem tego olejku. Normalnie do, do słoiczka miodu dodawałam kilka kropli olejku złodziei, mieszałam i zimowa herbatka z tym, z tym miodkiem i z tym olejkiem naprawdę działała cuda. Robiłam też prezenty takie dla członków swojej rodziny i byli oni bardzo, bardzo zadowoleni. Jeżeli chodzi jeszcze o ten olejek, można również w nim, można również go używać do kąpieli stóp. Bardzo, bardzo fajnie działa właśnie odpornościowo i oczyszczająco. Ja zawsze na garść soli, najlepiej kłodawskiej, dodaję właśnie kilka kropli tego olejku, kiedy mamy jakieś, jakieś um, przeziębienie. Albo po prostu wtedy, kiedy na przykład moja córka po kilkugodzinnej zabawie na, na dworze w śniegu wraca z lodowatymi stopami, to tutaj świetnie właśnie zrobić taką kąpiel rozgrzewającą, żeby właśnie rozgrzać te stópki. Super, kiedy się na przykład uziemiacie. Wiem, że są takie osoby, ja też lubię to robić i chodzić boso po śniegu, więc potem właśnie taka kąpiel z solą kłodawską, troszkę soli Epsom plus troszkę sody i olejek właśnie złodziei działa bardzo dobrze rozgrzewająco na stopy. I teraz tutaj chciałabym Wam teraz powiedzieć o refleksach, na które najlepiej jest olejek złodziei nakładać, więc zaraz tutaj pokażę Wam pewną grafikę i opowiem Wam o właśnie tych refleksach, gdzie nakładać olejek złodziei. I tutaj, jak widzicie, mamy pewne informacje na temat właśnie olejku złodziei.
I teraz chciałabym, żebyście spojrzeli na te stópki, które tutaj Wam narysowałam. Więc przede wszystkim refleksy, w które wcieramy olejek złodziei, są to refleksy kręgosłupa. Tutaj na tych stópkach po prawej stronie możecie je zobaczyć, są wykropkowane od strony tutaj przyśrodkowej stopy, czyli tej wewnętrznej, na jednej i na drugiej stopie warto ten olejek oczywiście rozcieńczony olejem bazowym nakładać. I skoro już patrzymy na te stópki, to tutaj na wierzchu, na wierzchu stóp warto wcierać właśnie ten olejek w refleksy układu limfatycznego i to te pionowe kreseczki, które tutaj macie na wierzchu stóp narysowane, to właśnie tutaj te refleksy się znajdują. Kolejnymi punktami, w które warto wcierać ten olejek, to są tak zwane marmy, tak zwane punkty odpornościowe. One znajdują się pomiędzy paluszkami, więc dobrze jest z dwóch stron wziąć na palec wskazujący i palec i na kciuk ten olejek i, i tutaj sobie wcierać pomiędzy paluszkami, w każdej tej przestrzeni pomiędzy palcem, pomiędzy paluchem a palcem drugim, pomiędzy drugim i trzecim, trzecim i czwartym, czwartym i piątym, to tutaj właśnie na obu stopach warto ten olejek umieszczać i na pewno będzie bardzo wspomagał naszą odporność. Jeżeli mówimy o odporności, to musimy pamiętać również o naszych jelitach, więc tutaj te poziome kreski na tych podeszwach stóp to, to jest właśnie obszar, który odpowiada za nasze jelita, więc to jest również, również bardzo, bardzo istotny punkt, w którym możemy właśnie wcierać ten olejek. Dalej, kiedy spojrzycie na stopę lewą, to znajduje się taka większa kropka i to są refleksy śledziony, więc tutaj pod czwartym paluszkiem mamy, mamy refleksy śledzione i tam również możecie ten olejek wcierać. I dwie pozostałe kropki to są refleksy nadnerczy i tutaj jak najbardziej też wcieranie tych olejków, tego olejku będzie, będzie bardzo skuteczne, jeżeli chodzi o poprawę naszej odporności. I teraz jak spojrzycie na stopę lewą, to tutaj pod paluchem macie taką jakby literkę L. Na stopie prawej jest lustrzane odbicie tej literki. To są właśnie refleksy gardła, więc w momencie, kiedy macie jakiś problem z bólem gardła, drapiące gardło, swędzące gardło, to właśnie w te refleksy warto ten olejek wcierać i wierzcie mi, efekty na pewno Was zaskoczą, pozytywnie oczywiście.
Więc to tyle, jeżeli chodzi o, o stópki. Właśnie w taki sposób sobie możecie w te refleksy wcierać ten olejek i na pewno poprawicie odporność swoją i, i swoich dzieci. Co jeszcze chciałam powiedzieć? Olejek złodziei ma bardzo silne właściwości antybakteryjne i antywirusowe, więc z powodzeniem możecie dodawać go do różnego rodzaju środków czystości, które, które sami sobie tworzycie. Na pewno będzie tutaj bardzo, bardzo dobrze odkażał blaty kuchenne, więc można, można go włożyć na przykład do szklanej butelki z rozpylaczem i na przykład z pewną ilością z, nie wiem, z pół szklanki octu jabłkowego i, i tutaj fajny preparat możecie sobie taki oczyszczający z, razem z tym olejkiem stworzyć i będzie to preparat przede wszystkim naturalny, nie ma tam wtedy żadnych, żadnych chemicznych dodatków, więc, więc tutaj, a, a przede wszystkim zadba o to, żeby się pozbyć wszelakich bakterii i, i wirusów. Jeżeli chodzi o taką sferę emocjonalną, to olejek eteryczny z złodziei jest taki bardzo podtrzymający na duchu, właśnie rozweselający, więc bardzo wspiera w takich depresyjnych stanach, więc w takiej, właśnie w takich przypadkach jak najbardziej dyfuzowanie tego olejku można, można stosować. To tyle, jeżeli chodzi o olejek złodziei. Mam nadzieję, że wykład przypadł Wam do gustu. Chciałam Wam, zanim skończę, to chciałam Wam bardzo serdecznie podziękować za wszystkie kawki. To naprawdę jest bardzo miłe dostawać właśnie taką, taką kawkę za to, co robię. Bardzo mnie to motywuje do, do dalszej pracy i, i naprawdę jestem Wam bardzo, bardzo wdzięczna. A teraz już, moi drodzy, życzę Wam pięknego dnia. Dbajcie o swoją odporność, dyfuzujcie i stosujcie olejek złodziei wszędzie, gdzie się tylko da. W gabinetach naprawdę też wspaniale się odnajduje. Klienci bardzo lubią ten zapach, więc same dobroci z tego olejku. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Życzę Wam pięknego dnia i, i do zobaczenia na następnym wykładzie.